To nagranie będzie dość nietypowe, ponieważ pochodzi z audycji webinaru dla pośredników w obrocie nieruchomościami, ale ponieważ ten fragment akurat dotyczy tego, co się dzieje na rynku nieruchomości, czy można na nim stracić, czy zarabiać, jak się zachowywać jako sprzedający. Oczywiście zrozumiecie to, jeżeli odfiltrujecie sobie to, że mówię w tym nagraniu do pośredników, dlatego je postanowiłem tutaj zamieścić. Całość tego nagrania dla pośredników jest dostępna oczywiście, jeżeli będą srebrnym wspierającym nasz kanał na YouTube. A w ogóle, jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, no to oczywiście koniecznie subskrybuj ten kanał, bo tutaj po prostu jest mnóstwo informacji o rynku i to wcale nie tylko dla pośredników nieruchomości. O, widzę <laughs> jedno pytanie, ale to pytanie akurat, które przyszło na czacie, dotyczy chyba wróżby. Mówił Pan o cyklach rynkowych, jaką mamy teraz fazę i jak będzie. Teraz mamy fazę na pewno spowolnienia rynku nieruchomości, zwłaszcza jeżeli chodzi o transakcje sprzedaży nieruchomości mieszkalnych, to wyraźnie widać, bo przecież ubyło kredytowanie, ubyło ludzi. Jak będzie? No to a skąd ja to mogę wiedzieć, jaki będzie koniec i finał wojny na Ukrainie? To pytanie pierwsze. Czy wejdą tak zwane tanie kredyty? Albo te na dwa procent, które lansuje obecna władza, albo te zero procent, które gdzieś tam lansuje opozycja. To jeszcze bardziej mglista ta druga jest obietnica, no bo najpierw ta opozycja musi dojść do władzy, żeby mogła w ogóle o tym kredycie myśleć. A ja widzę, że u nich też jest zdanie podzielone, bo na przykład Lewica, zdaje mi się, razem z P S L-em, która musiałaby być w tej koalicji, to oni wcale nie są zachwyceni pomysłem rozdawania pieniędzy, dopłat do czynszów, zeroprocentowego kredytu. Raczej wolą postawić na budownictwo komunalne. Ja tutaj nie będę rozważał, czy to jest słuszne, czy niesłuszne. Za niesłuszne, tak szczerze mówiąc, to uważam dosypywanie pieniędzy do popytu, kiedy się nie wspiera podaży, kiedy się przykręca kurek, bo to powoduje wzrost cen. Ale tutaj troszeczkę odbiegłem od pytania, bo rozumiem, to też pytanie bardziej dotyczyło tej sytuacji pośredników. No więc słuchajcie, z mojego doświadczenia to już jest gospodarczy któryś tam z rzędu kryzys. Na rynku nieruchomości również te kryzysy były.
Okresy między szczytami są coraz dłuższe. Poprzedni szczyt był w dwa tysiące siódmym, ósmym roku i potem to takie przełamanie nastąpiło na przełomie dwa tysiące pierwszym dwa tysiące dwudziestego drugim, jeżeli chodzi o sprzedaż, nie o najem na przykład mieszkań. Bo tu o mieszkaniach rozmawiamy, ale czy o działkach, o innych rzeczach tak samo można powiedzieć. I yy, o domach. Natomiast co zawsze wtedy było w branży pośrednictwa? Zawsze najgorsze dla pośredników był ten okres, kiedy następowało przełamanie i tuż po tym przełamaniu. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wiele osób sprzedających na przykład nie, nie przyjmuje do wiadomości, że jest kryzys. Czytają prasę, widzą telewizję, oglądają media społecznościowe, piszą w nich nawet o kryzysie, ale jak chcą sprzedać nieruchomość, to dla nich kryzysu nie ma. W ogóle to jest niemożliwe, żeby ubyło kupujących, ich nieruchomość jest fantastyczna i nadal kosztuje tyle, ile kosztuje, albo jeszcze więcej. No jak mają takie podejście, to nic dziwnego, że nie sprzedają. Wobec tego, no dlaczego jest ten kryzys? Bo <laughs> znikają kupujący. Zmniejsza się ilość transakcji i to powinno być teoretycznie dla pośredników bardzo złe. Ale to jest dla pośredników bardzo złe tylko przez pewien krótki okres, przez początek tego załamania, dlatego że właśnie na początku tego załamania, to już powiedziałem wcześniej, odchodzą z zawodu wszyscy ci, którzy przyszli tuż przed górką. Bo zazwyczaj jak jest tak, jak jest ta górka, jest ta hossa, no to już nawet w taksówce i u fryzjera wiadomo, że warto handlować nieruchomościami, to wtedy wbrew pozorom dla pośredników nie jest to dobry okres, bo po pierwsze jest trudno zdobywać oferty, bo sprzedający bardzo często wolą sprzedawać sami. To było po pierwsze. Po drugie, zdarza się też, że jest duża konkurencja właśnie tych nowych ludzi, którzy napłynęli na rynek i jeszcze oni właśnie stosują ten, co wspomniałem wcześniej, dumping. Wobec tego te warunki pracy dla pośredników są gorsze. Ci doświadczeni wiedzą, że należy odkładać pieniądze i nie cieszyć się tym, że teraz jest jakiś prosperity i potem, krótko po tym przełamaniu, kiedy już ubyło tych klientów, rynek wraca dla pośredników do normy. Sprzedający już, aha, to jednak faktycznie rok pisali, to już kryzys trwa rok albo półtora, no to może faktycznie warto obniżyć. Sami nie mogą sprzedać, nikt do nich nie przychodzi, co zrobić? No to może trzeba dać, zlecić pośrednikowi. I jeżeli pośrednik Potrafi, to trzeba umieć. Nigdy nie róbcie jednego błędu, nie kaćcie swoim sprzedającym, że tak, tak, wasza cena jest dobra, bo ja widzę taką postawę pośredników. Przyjmę ofertę, zaakceptuję cenę, potem <clears throat> wiem z góry, ten pośrednik wie z góry, że ta cena jest zawyżona, ale sobie myśli, dobrze, to ja co przyjmę tą cenę, a on zmięknie. Nie róbcie tego, bo to tylko potem podważy zaufanie do was. Starajcie się przyjmować oferty dobre, oferty w dobrej cenie, mówić sprzedającym brutalną prawdę, że w tej chwili to na dzień dzisiejszy ta oferta to jest lekko sufit albo ponad sufitem i jeżeli chce naprawdę sprzedać, to musi opuścić. Róbcie to, informujcie, to będziecie mieli sprzedaż. W tym kryzysie też sprzedaż idzie, bo zawsze są też kupujący. I tak, sprzedający chętnie docierają do pośredników, wobec tego pośrednicy mają więcej oferty, lepszych ofert zresztą często. Kupujący, no są też tacy, którzy oczywiście ortodoksyjnie nigdy pośrednikowi nie zapłacą, ale to oni i tak nie byli nigdy klientami dla naszej branży i to są ludzie czasami, którzy tak są uparci, żeby nie zapłacić pośrednikom, że kupią gorzej, kupią drożej, bez pośrednika, ale nie zapłacili. No cóż, no co mamy zrobić z takimi ludźmi? No tacy są, po prostu przyjąć. Jest takich trochę, ale nimi się nie przejmujemy, bo ta grupa zawsze była. Natomiast jest też duża grupa kupujących. I to zwracam Wam uwagę, że szczególnie w tych majętniejszych regionach, którzy mają dobrą pracę, nie chcą sami tracić czasu na przeglądanie rynku. To znaczy każdy pewnie z nich zaczął sam przeglądać rynek, ale w którymś momencie jak nie znalazł czegoś dla siebie, to się wkurzył, więc zwraca się do pośrednika. Wbrew pozorom ten okres taki zjazdowy rynku nie zawsze jest zły dla pośredników. Czasami on po prostu jest no, dobrym okresem, powiedzmy. O tak to nazwijmy. Dob-, może nie rekordowym, ale nie jest złym i ja sądzę, że ponieważ już u nas ten kryzys na rynku sprzedaży nieruchomości trwa ponad rok, to już sporo ludzi ubyło z tego rynku, to o czym mówiłem, to nawet nie chodzi o same biura, o same agencje, tylko o ilość pracowników w tych agencjach, o ilość agentów, którzy żyją z prowizji. I ja, słuchajcie, ja znam osobiście bardzo dobrych pośredników, którzy weszli na rynek pośrednictwa w dwa tysiące dziewiątym roku, czyli w czasie, kiedy jeszcze trwał zjazd na rynku. W dwa tysiące ósmym niektórzy, ale w dwa tysiące, pod koniec, ale w dwa tysiące dziewiątym, czyli ten taki pierwsze uderzenie rynku, pierwszy zjazd, bo zjazd się zaczął przy taki potężne zatrzymanie od kryzysu Lehman Brothers, to było sierpień dwa tysiące ósmy.
I weszli i dali sobie radę na tym rynku. Właśnie dlatego między innymi, że mieli łatwiej pozyskać ofertę i potrafili pracować z kupującym, potrafili się dostosować do rynku i już nie mieli tak wielkiej konkurencji tych, powiedzmy, dzieci hossy.
Jeśli chcesz wiedzieć więcej o rynku nieruchomości, oczywiście subskrybuj nasz kanał. Przypominam, że pośrednicy i nie tylko zresztą mogą całą tę audycję zobaczyć, jeżeli będą wspierającymi nasz kanał. A jeżeli chcesz w ogóle wiedzieć więcej o tym, jak obracać nieruchomościami, to zapraszam na szkolenia na symen dwadzieścia cztery kropka p l. Trzymajcie się i pamiętajcie, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci nie będzie złym rokiem w nieruchomościach, przynajmniej nie dla każdego. Mądrzy sobie na tym rynku poradzą. Cześć!